Na ryby z Markiem po raz szósty. Dzisiaj jedziemy na spinning, bo to taki okres i taki plan, żeby pojeździć teraz wiosną właśnie na spinning za szczupakiem. Ale dzisiaj takie szczególne jezioro chcę odwiedzić. To takie jezioro, do którego mam duży sentyment, bo wspomnienia z młodszych lat. Tam właśnie jeździłem ze swoimi kolegami ze szkoły, a później tam jeździłem także kąpać się nad to jezioro ze swoją córką. Na ryby z nią jeździłem, także bardzo, bardzo takie jezioro pełne wspomnień i to ładnych wspomnień, fajnych wspomnień. Wspomnień z lat młodszych. Tu przy okazji swoją córkę Martę pozdrawiam serdecznie. Hej Marta, jeśli to oglądasz. Jadę nad Wądół. Myślę, że też pamiętasz to jezioro. Tam trochę sobie pływaliśmy i wędkowaliśmy kiedyś, kiedyś, kiedyś jeszcze. Dawno temu to było. No a ja dzisiaj popróbuję na tym Wądole złowić szczupaka. Czy się uda, tego nie wiem, bo ostatnio bardzo rzadko to jezioro odwiedzam. Jakoś tak nie mogę się zebrać, żeby nad nie podjechać. Ale dzisiaj się zebrałem w sobie i nad to jezioro jedziemy. A to jezioro jest piękne i na pewno zobaczycie piękne krajobrazy, bo tam jest naprawdę cudownie, prawie jak na Mazurach, albo nawet i lepiej jak na Mazurach. A o tym jeziorze jeszcze opowiem, jak już będę na miejscu. Na razie to tyle z tego powitania. Na ryby z Markiem, jezioro Wądół. Jedziemy!
Znowu wpadłem do tej wody. Chodzenie do pontonu to jest sztuka dosyć trudna. Jakoś tam pomału się będę gramolił i usadawiał na tym. But, który został już zaliczony w wodzie. No i tak obiecałem, że coś opowiem o tym jeziorze. To chwilę się na tym skupię. Jezioro jest naprawdę cudowne. Ma dwa półwyspy. Jeden półwysep od strony miasta, od strony południowej, nazywa się Półwyspem Storczyków, a drugi półwysep tutaj od strony północnej zwany Półwyspem Leśnym. Z tego leśnego półwyspu są bardzo fajne takie stanowiska wędkarskie, ale też tam jest bardzo trudny dostęp do wody. Podobnie jak zresztą tu. Dwa półwyspy, a w związku z tym cztery takie ładne, piękne zatoki. My jesteśmy teraz na takiej największej zatoce Wądołu. Właśnie tu będę próbował swoich sił dzisiaj. Tam popłynę wzdłuż trzcin. Zobaczę, jak to będzie wszystko wyglądało. Gdzie ja mam wiosło. Najgorsze jest wystartowanie na pontonie. Potem to już się wszystko jakoś lepiej układa. Gdzieś jeszcze jest taka blokada wiosła. Żebym go w razie czego nie zgubił. Co tu jeszcze? Jezioro piękne, głębokie. No nawet nie wiem, jakiej głębokości jest, bo nie sprawdziłem. W każdym razie warto nad to jezioro przypłynąć, przyjechać, znaleźć jakieś miejsce, gdzie jest dobry do niego dostęp. Bo tutaj mamy oprócz ryb drapieżnych, szczupaków, sandaczy, węgorzy, są jeszcze karpie. Kiedyś były tołpygi, a dla niektórych wędkarzy ważną informacją będzie także to, że w tym jeziorze jest bardzo dużo węgorza.
Można na tego węgorza tutaj zapolować. Jeśli ktoś ma taką ochotę. Nie ma żadnych przeszkód ku temu. Na jezioro wystarczy zezwolenie PZW, aczkolwiek PZW nie jest dzierżawcą tego jeziora. Jednak jest jakieś tam porozumienie. Dzięki temu członkowie związku mogą na tym jeziorze sobie łowić. Ja na razie tyle. Jadę po prostu porzucać spinningiem i zobaczyć, czy w końcu będę miał szczęście, bo do tej pory to moje szczęście było, że tak powiem, marne. Nie udawało się nic. No ale może tu, może na Wądole, na jeziorze, które lubię. Może będę miał szczęście. Zobaczymy. Daleko nie odpływam, bo tu są trzciny, a ja lubię koło trzcin popróbować z tym szczupakiem. No tam też jest ładny pasek trzcin, także Pogoda jest w miarę znośna, nie wieje wiatr. Niebezpieczeństwo, że wpadnie mi kamera do wody, jest naprawdę bardzo małe, a w związku z tym wziąłem ją ze sobą i trochę pofilmujemy wędkę w czasie trollingowania. Przy okazji zobaczycie naprawdę piękne krajobrazy, bo tutaj jest naprawdę cudownie. Ja się zajmuję już teraz tylko manewrowaniem pontonem, a kamera niech robi swoje. A może tak przy okazji zupełnie dziwnym trafem razem z wami, z widzami kanału YouTube Marfish.pl wędkarstwo i przygoda, uda się wyjąć jakiegoś szczupaka. Wcale to nie jest powiedziane, że nie. Cóż, trzymajcie kciuki, obserwujcie szczytówkę i zobaczymy, co razem uda nam się osiągnąć. Szczytówka bardzo ładnie pracuje, a to dlatego, że teraz na końcu mam przynętę takiego woblera firmy Salmo. Wobler imituje szczupaka. Później go Wam pokażę. A teraz ja się zamknę na chwilę. Włączę Wam tutaj jakąś muzyczkę. I cóż, pełny relaks i pełne napięcia oczekiwanie na branie szczupaka.
Tu w tej zatoce to troszkę porzucam. Tak wygląda ten mój wobler, który powodował, że szczytówka tak ładnie drgała i pracowała. Ja się tutaj okręcę specjalnie pontonem, żeby Wam pokazać widoczki, jakie tutaj można spotkać na Wądole, na tym pięknym jeziorze. To jest najprawdopodobniej półwysep leśny, jeśli się nie mylę. Tu już nie. To już jest normalny brzeg. No i tak wygląda Wądół. To jest coś naprawdę kapitalnego. Naprawdę cudowne jezioro. Ciężko mi tu będzie pracować spinningiem, jeśli kamera jest ze mną. Ale jakoś damy radę.
To już właściwie ostatnie moje godziny wędkowania dzisiaj na Wądole. Jeszcze jak widzieliście, obrzucam tutaj grążele w nadziei, że jakiegoś szczupaka złowię. O, dzisiaj dzień piękny, cudowny, nad cudownie ślicznym, kapitalnym, przepięknym jeziorem Wądół. Dzień taki energetyczny, bardzo, bardzo fajny. Szkoda, że nie ma ryby. No nic na to nie poradzę. Można było dzisiaj rzucać, pływać, robić cuda na kiju, na tym kiju, a to i tak nic nie dało, bo po prostu szczupaki nie chciały ze mną współpracować. Trochę mnie to martwi, że te ryby ostatnio nie współpracują ze mną w ogóle, bo to w końcu jest taki cykl filmowy na ryby z Markiem, a nie z Markiem na łono przyrody. Chyba że <laughs> zmienimy w ogóle tytuł tego cyklu. Ale nie, no bądźmy cierpliwi, jeszcze poczekajmy, jeszcze tych wyjazdów będzie mnóstwo. Nie tylko na jeziora, ale także i na rzeki. Także być może kiedyś jakąś ładną rybę uda się wyholować. A dzisiaj, jak już wspomniałem wcześniej, naprawdę cudowny dzień nad kapitalnym, pięknym jeziorem. Oj, zapraszam wszystkich nad to jezioro. Tu naprawdę warto przyjechać z wędką. Warto spędzić tutaj nawet kilka dni na biwaku, bo jest wręcz cudownie, jest kapitalnie, jest pięknie. Ja zapewniam też, że są tutaj ryby. No to, że mi się nie udało złowić, to albo takie moje szczęście, albo takie moje umiejętności, albo po prostu to, że ostatnio dynamicznie zmieniająca się pogoda po prostu no, spowodowała, że ryby niechętnie żerują, że jeszcze mają jakieś tam problemy z Ustabilizowaniem ciśnienia między pęcherzami pławnymi a tym ciśnieniem swoim. Ja tam nie wiem dokładnie, nie zagłębiałem się w to nigdy, ale wiem, że tego typu właśnie problem jest w czasie tych takich dynamicznie zmieniających się pogód. Być może to była przyczyna tego, że ostatnio ryb nie łowię. Nie wiem. Zobaczymy. Świat się nie kończy. Na ryby z Markiem też się jeszcze nie kończy. Jeszcze będzie wiele fantastycznych wyjazdów, kapitalnych łowisk do pokazania. A na dzisiaj to już będzie koniec. Jedziemy dalej na ryby z Markiem. Hej!